I klaszczemy! Kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcia za dziadek za. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżyną wąską, krzyknęła kurka: chodź no tu, gąsko. I wszystkie dzieci! I wstajemy, wszyscy wstają! Gąska za kurkę. Wszystkie dzieci siadają. Uwaga! Gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcia za dziadek za. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długonos. Fruńże tu, boćku, do nas na Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczek za babcia za dziadek za. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka. Klaszczemy! Złapała boćka, rzadka to gratka, żabka za K, bociek za gąs, gąska za kurkę, kurka za kicia za mruczek za wnuczek za babcia za dziadek za, a na przyczepkę?
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Klaszczemy!
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w
A na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicię, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę. Brawo!